Witam serdecznie na moim pasieczysku. Drodzy, dzisiaj bym chciał Wam pokazać, jakie pszczoły mam. Pierwszy ul z kraja, jak się wchodzi do mnie na pasiekę, to jest Buckfast Kaukaz B czterdzieści siedem. Tak wygląda, troszkę ciemna jest. Następna to jest Elgon żółta od mojej reproduktorki. Tu jest Saharyjka, tu jest Elgon z Lipnicy Murowanej. Matka jest i czerwi. Pod względem łagodności jest dobra, ale pod względem miodności jest do wymiany. Kolejny ul to jest, tutaj się przyjęło Buckfast od Pawluka Wulkan. I jak na razie ładna pszczółka. Tu jest kolejna saharyjka, był film na ten temat ostatnio puszczony. Ładnie, tutaj jest Elgon ciemny. W sumie nie jestem za bardzo zadowolony z tej pszczoły. No, owszem, nie jest agresywna, ale i też nie miodna. Tu jest saharyjka kolejna, będzie filmik puszczony. Bardzo jestem zadowolony z tych saharyjek, bo pomimo braku pożytku jednak pracują, szukają. Tutaj jest Elgon z Lipnicy. W sumie żółta pszczółka. Wszystko by było ok, pod względem łagodności jest dobra, tylko pod względem miodności będzie wymiana. Bo saharyjka sobie lepiej radzi jak, jak ta. Tu jest tak samo, taka sama sytuacja jak poprzednio. Z Lipnicy yy, murowanej kupiona Elgon żółty, matka. Wszystkie kupowałem unasienione. I no niestety, no w tym roku nie spisuje się. Łagodna jest, ale miodność słaba. I tu jest moja reproduktorka. Znajomy mi przywiózł z, z Białki i ona jest super, żółciutka i ta się wykazuje bardzo dobrą miodnością, bardzo dużo czerwi. Ratowałem kilka uli właśnie z tej rodziny. Jeszcze ostatni rzut na pasiekę. U mnie od, obecnie jest osiemnaście uli, oprócz odkładów oczywiście i ulików weselnych. Pozdrawiam wszystkich, wszystkich, którzy mnie oglądają. Trzymajcie się, na razie, pa.